Jeśli właśnie chodzi o wyniki, to też poprzednie firmy, no może byśmy przeboleli taką obsługę, jeżeli byłyby fajne wyniki, ale nie było żadnych praktycznie wyników, które by nas satysfakcjonowały, a z Wami one systematycznie rosną. Jest faktycznie mierzalny efekt, jest procent, który mówi o tym, ile jest tego zwrotu, są kwoty w ogóle co do grosza <laughs> napisane, jakie są wydawane, a jaki jest przychód. Nie mam czasu uczyć się reklam, kiedy mogę skorzystać z profesjonalistów, którzy pomogą mi. I co mi się jeszcze bardzo podoba, u Was jest taka płatność, która jest zależna od wyników. Z Wami nam się udaje nam się systematycznie zwiększać grupę odbiorców, którzy o nas wiedzą, pokazujemy im dany produkt, który mógłby ich interesować, no i dzięki czemu oni mogą go kupić i są później zadowoleni. Jest to mierzalne, co było też dla mnie zaskoczeniem przy reklamach, bo myślę, że tak no po prostu się reklamujemy, tak jakby wieszamy baner przy ulicy i jakby w sumie to nie wiemy, nie? Skąd ten klient przyszedł. Na tu zdecydowanie widać to. Jesteście prawdziwi, istniejecie. Ja jestem potwierdzeniem klientem, który jest zadowolony z usługi, więc warto przetestować u siebie w firmie.
Damian Szczepański. O marketingu, biznesie, o życiu.
Witam Was serdecznie. Z nami jest dzisiaj pani Agnieszka Kaproń. Pani Agnieszka współpracuje z nami chyba już od sierpnia tamtego roku, czyli przeszło rok. Witam pani Agnieszko. Jakby pani powiedziała, czym się pani zajmuje?
Dzień dobry. Zajmuję się, można podejść do tego w takich dwóch aspektach. Pierwszy to to, że szkolę młodych początkujących, przede wszystkim może nie młodych, młodych stażem, logopedów oraz pedagogów. Szkolę ich, jeśli chodzi o podstawy diagnozy, podstawy terapii. Przede wszystkim zajmuję się niedosłuchami, opóźnionym rozwojem mowy, ale właśnie wspieram młodych logopedów. I tutaj zarówno sprzedaję produkty fizyczne, takie jak tutaj widać pewnie za mną książki czy pomoce logopedyczne, ale także szkolenia online, szkolenia stacjonarne. Teraz na przykład organizujemy także taką dużą ogólnopolską, już drugą konferencję Kocham Słyszeć. I to jest jeden aspekt, a drugi, który bardziej będzie związany z Państwem, jest to, że po prostu zajmujemy się sprzedażą tak naprawdę, sprzedażą siebie, sprzedażą swojej marki, sprzedażą swoich produktów.
A proszę mi powiedzieć, jak to się stało, że państwo do nas trafili? Bo z tego, co widziałem wcześniej, współpracowali państwo z czterema chyba już agencjami.
Mój mąż znalazł Państwa na YouTubie, na kanale Biznes od początku. Zobaczył jakiś tam wywiad i stwierdził, że spróbujemy. Był po prostu zadowolony, nie wiem, z tego <laughs> wywiadu, spodobało mu się i stwierdził, że spróbujemy, no bo właśnie testowaliśmy już kilka rozwiązań firmy, no i jakby nie byliśmy zadowoleni z wyników obsługi i innych aspektów.
A co by Pani mogła powiedzieć o współpracy z nami?
Jeśli chodzi o współpracę, bardzo, bardzo nam się to podoba, że jest kompleksowa, ponieważ nie mamy czasu, mając jeszcze dwójkę małych dzieci, mamy dwulatkę i pięciomiesięczne dziecko, plus mamy swój biznes, nie jeden, i robimy różne rzeczy, bardzo dużo <laughs> różnych rzeczy ciekawych. Nie mielibyśmy czasu na to, żeby zajmować się wszystkimi aspektami osobno, a wy robicie wszystko kompleksowo tak naprawdę, można wam jakby zlecić wiele rzeczy i nie musimy się zastanawiać nad różnymi aspektami, tylko na przykład to Państwo analizują pewne wyniki i tak dalej. I to jest jeden aspekt, który nam się podoba, a drugi to taki, że jesteście w nocy o północy, tak bym powiedziała. Być może macie jakieś standardy godzin pracy, ale wiem, że były takie sytuacje, kiedy mój mąż w środku gdzieś nocy, nie wiem, wieczorem pisał, a pan, który tutaj był odpowiedzialny za kontakt z nami, obsługiwał nas po prostu tak jakby, no nie wiem, poza godzinami pracy, że były to gdzieś wieczorne, nocne godziny i tak dalej, a w poprzednich firmach było tak na przykład, że było do 15 i jakby koniec i jakby wtedy już nie mogliśmy uzyskać odpowiedzi i jeszcze jeżeli mieliśmy jakąś kampanię ważną dla nas, która ruszała w weekend, to nie mogła ruszyć w weekend, bo nikt nie pracował wtedy. A tu nawet jeżeli Państwo nie pracują, to wiem, że jesteśmy w stanie się dogadać, że okej, ale w tym wyjątkowym przypadku gdzieś tam coś tam puścimy tego i tego dnia, czy o tej i o tej godzinie, jeżeli to jest oczywiście możliwe po obu stronach, a nie tak, że dobra, to koniec. Więc ta elastyczność, myślę, że to jest też tutaj bardzo, bardzo ważne dla nas, właśnie w kontekście przede wszystkim tego, że jesteśmy rodzicami małych dzieci, gdzie elastyczność jest nam bardzo potrzebna.
A proszę mi powiedzieć, bo mówiła Pani w kontekście tych czterech agencji o tym, że nie byli Państwo zadowoleni z wyników. Z nami współpracują Państwo już ponad rok, więc jak to wygląda właśnie w kontekście tych wyników?
Mhm. Jeśli właśnie chodzi o wyniki, to też właśnie poprzednie firmy, no może byśmy przeboleli taką obsługę, jeżeli byłyby fajne wyniki, ale nie było żadnych praktycznie wyników, które by nas satysfakcjonowały, a z Wami one systematycznie rosną. Budujemy sobie tę grupę klientów, tak, którzy korzystają coraz częściej, wykorzystują reklamy, no może nie tak, nie powinnam tego tak nazwać, ale w każdym razie chodzi o to, że częściej korzystają z tego, że wyświetli im się reklama i kupują ten produkt. I generalnie my mamy naprawdę świetne produkty. One są pod naszą grupę docelową stworzone, skrojone na miarę. Są dobrze przygotowane, są tanie, odpowiadają na potrzeby wszystkie naszych klientów, ale mieliśmy trudność z dotarciem do klienta, bo pisały do mnie, wiele osób pisze do mnie, a czy ma Pani coś i coś? Ja to mam, sprzedaję to od, nie wiem, 2 lat, a ktoś o tym nie wie. I chcieliśmy właśnie poszerzyć świadomość o tym naszym produkcie, bo on zarówno te produkty, które sprzedajemy, są dobre, właśnie w dobrej cenie, odpowiadają na potrzeby, tylko nie mogliśmy ich pokazać, mieliśmy trudność, a z Wami nam się udało, udaje nam się systematycznie zwiększać grupę odbiorców, którzy o nas wiedzą, pokazujemy im dany produkt, który mógłby ich interesować, no i dzięki czemu oni mogą go kupić i są później zadowoleni, my jesteśmy zadowoleni, Państwo są zadowoleni, więc wszyscy jesteśmy zadowoleni ostatecznie.
A proszę mi powiedzieć, czy to prawda, że nasze kampanie są mierzalne, że może pani wejść, sprawdzić, która reklama ile generuje dokładnie sprzedaży?
Tak, są mierzalne. Głównie u nas zajmuje się kontaktem takim i tą mierzalnością, oprócz oczywiście Państwa, ponieważ Wy się tym zajmujecie, ale mój mąż jakby to bardziej analizuje i czasami woła mnie i mówi: Agnieszka, Agnieszka, zobacz, jaki jest ten ROAS, tak? I zobacz, tu taki wskoczył. I jest faktycznie mierzalny efekt. Oczywiście też będzie to zależało troszeczkę od produktu, jaki sprzedajemy. Najbardziej mierzalne jest to, kiedy ja sprzedaję coś tylko w reklamach i wtedy jest to sprzedawany konkretny produkt, nie? No bo jeżeli to jest takie na ogólnie jakieś tam zasięgi, bardziej takie kampanie może nie sprzedażowe, albo ja sprzedaję jeszcze to w innych źródłach, to czasami jest tak, że wydaje nam się, że z reklam powinno być więcej, a jest napisane, że troszkę mniej, ponieważ wiem, że są takie na przykład systemy, które, to chyba na iPhone'ach, z tego co wiem, które, czy gdzieś tam jak się włączy jakiś tam tryb Mąż mi to tłumaczył, ale incognito, także, że jeszcze więcej byłoby tak naprawdę sprzedaży z reklam, wyświetlałoby się, więc nie wiemy tak do końca, czy to my tak organicznie sprzedaliśmy, czy to też reklama, ale to na plus dla Was, bo jak już to jeszcze więcej niż są wyniki.
Niż to, co widać w panelu, ma pani.
A więc tak, niż to, co widać w panelu, tak. Więc generalnie w panelu wszystko widać. Jest procent, który mówi o tym, ile jest tego zwrotu, są kwoty w ogóle co do grosza <laughs> napisane, jakie są wydawane, a jaki jest przychód, więc jest to mierzalne, co było też dla mnie zaskoczeniem przy reklamach, bo myślę, że tak no po prostu się reklamujemy, tak jakby wieszamy baner przy ulicy i jakby w sumie to nie wiemy, nie? Skąd ten klient przyszedł, czy z tego baneru, czy z czegoś innego, no tu zdecydowanie widać to.
Powiem pani tak, że nawet mieliśmy takie przypadki, że był klient, który chciał sobie po prostu robić promuj post na Instagramie, promować te treści i był do tego tak przyzwyczajony, a tak samo jesteśmy w stanie sprawdzać tego wyniki i okazywało się, że to promowanie posta wieloletnie przez niego praktycznie nie powodowało żadnych sprzedaży. Być może jakiś efekt taki brandingowy się pojawiał, ale aż dziwne, że ludzie po prostu gdzieś tam w głowie przypiszą sobie te konwersje, przypiszą sobie tą sprzedaż do jakiegoś takiego źródła ruchu, które w ogóle nie było sprawdzane i nie było mierzalne. Także dużo firm rzeczywiście ma z tym problem, żeby zrozumieć, która reklama, która kampania, jakie generuje realne wyniki odzwierciedlające się po prostu w przychodach. A proszę mi powiedzieć, co by pani powiedziała właśnie tym osobom, które zastanawiają się, czy warto z nami współpracować, czy warto sprawdzić naszą usługę, czy warto wejść w współpracę z naszą firmą.
Powiedziałabym to, co mówiliśmy trochę jeszcze za kulisami, że jesteście prawdziwi, istniejecie. Ja jestem potwierdzeniem klientem, który jest zadowolony z usługi, więc warto przetestować u siebie w firmie. Moim zdaniem, oczywiście to jest subiektywne zdanie, ale myślę, że zgodzi się większość, że jest to warte i nie jest to jakby jest to usługa wymierna, widać efekty. Oczywiście zawsze można też ewentualnie mieć w głowie, że zawsze można zrezygnować, jeżeli nie będą oczekiwane efekty i tak dalej, więc jakby jesteście, to jest pierwsza rzecz, istniejecie, ale też powiedziałabym, że jeżeli robimy, jest takie może sentencja, już nie pamiętam kogo, czy to Forda, o tym, że gdy robi się cały czas to samo i oczekuje się innych efektów, to jest trochę bez sensu. Więc jeżeli wy robicie swoje kampanie, Sprzedaż. Macie jakąś sprzedaż. Nieważne, czy to jest 1000, 2, 3, 20, 50 tysięcy miesięcznie, czy jeszcze więcej, to robiąc to samo, raczej niczego nie zmienicie, tak? Więc musicie z czegoś skorzystać, spróbować, wypróbować nowe rozwiązania, nowe możliwości i reklama, płatna reklama jest jakby odpowiedzią na to. I oczywiście można robić to samemu, jasne, tylko szczerze mówiąc, poświęcać wiele, wiele godzin nauki do tego, jak to wszystko działa, a i tak nie macie takiego doświadczenia i nie będziecie mieć doświadczenia aż takiego, bo nie obsługujecie kilku czy kilkunastu firm, tylko nie wiem, swoją jedną czy dwie. Więc czy to jest warte zachodu? Dla mnie nie. Ja nie mam tego czasu, ja mam dzieci, ja mam dom, męża i życie i nie mam czasu uczyć się reklam, kiedy mogę skorzystać z profesjonalistów, którzy pomogą mi. I co mi się jeszcze bardzo podoba, u Was jest taka płatność, która jest zależna od wyników. Nie wiem, czy to jakby, nie pamiętam już, czy my wybieraliśmy taką opcję, czy to jest...
Jest to dostępne cały czas, tak.
Tak, jest to dostępne, więc jakby nie ma wyników, tak, no to nie będę, nie wiem, płaciła nie wiadomo jakich horrendalnych kwot, tylko jakieś tam obsługowe, a jeżeli są bardzo dobre wyniki i ja zarobię 1 000 000 złotych, powiedzmy, to ja chętnie oddam tę część zarobku, jeżeli ktoś mi wygeneruje milion, tak, więc jakby chętnie, nie? Oddam jakąś tam część, swój procent, dzięki temu ktoś mi wygeneruje kilka razy więcej, oczywiście, więc też trzeba patrzeć właśnie w tych kategoriach, że w sumie niczego nie tracimy, a możemy bardzo, bardzo dużo zyskać.
Bardzo Pani dziękuję, Pani Agnieszko, za tą opinię. Jakby Pani jeszcze powiedziała, tak podsumowała, kiedy i komu Pani dokładnie może pomóc, tak już na dokończenie, żeby osoby, które oglądały ten nasz krótki wywiad, tą naszą krótką rozmowę, też dowiedziały się przy okazji czegoś o Pani.
Jeśli chodzi o moją profesję i mój zakres działania, to tak jak wspomniałam na początku, pomagam młodym logopedom, więc jeżeli ktoś jest logopedą czy pedagogiem, nie wie, jak poprowadzić terapię, diagnozę, nie wie, jakich narzędzi użyć do terapii, tutaj użyję już trochę bardziej mojej nomenklatury, dyslalii, niedosłuchu, opóźnionego rozwoju mowy, to właśnie ja w tym pomagam, ale także zajmuję się, tak jakby jako logopeda, mam takie specjalizacje, jako surdologopeda, specjalizuję się w rehabilitacji dzieci z niedosłuchami, z aparatami słuchowymi, z implantami ślimakowymi i innymi.
I jeżeli dziecko się rodzi w szpitalu i nagle mama dostaje informację, jest niesłyszące, coś nie wyszło w badaniach słuchu, to ja to dziecko prowadzę od pierwszych dni życia, tygodni życia, rehabilituję, wskazuję, jak go zaprotezować, są do tego różne możliwości, aparaty, operacje i tak dalej, więc ja idę z nim krok po kroku całą ścieżką, więc to robię z pacjentami, rehabilituję ich, lub gdy dziecko nie mówi, czyli 2 lata ma, 3 lata, uwaga, teraz blok edukacyjny, dwulatek, 2 lata, 24 miesiące, ma mówić. Czyli mówi mama, przynajmniej mama daj, mama am, przynajmniej zdaniami prostymi. Więc jeżeli twój dwulatek, 24-miesięczne dziecko nie mówi, to nie jest norma i nie można tego, i w ogóle nie ma opcji, że to niby chłopiec, że później mówi, to są mity, nieprawda, ma mówić. <laughs> Więc jakby co, to od razu edukacja. I właśnie zajmuję się też dziećmi właśnie takimi dwulatkami czy trzylatkami, które nie mówią z jakiegoś powodu i odkrywamy, jaki to jest powód, znajdujemy przyczynę, pokonujemy ją, jeżeli jest tylko to możliwe, rozwijamy mowę i dorównujemy do rówieśników.
Pani Agnieszko, jeszcze tak na koniec, a gdzie można panią znaleźć, gdzie można znaleźć pani kursy, pani produkty?
Mamy swoje strony internetowe, przede wszystkim www.agnieszkakapron.pl, czyli tak jak moje imię i nazwisko. I tam można znaleźć właśnie szkolenia stacjonarne, online, produkty PDF dla właśnie pedagogów, logopedów, rodziców również, ale też działam bardzo prężnie w mediach społecznościowych. Agnieszka Kaproń, terapia dzieci z wadą słuchu, to na Facebooku, ale także na Instagramie, tam też trochę prywaty więcej, Agnieszka podłoga Kapron, więc wszystko imię i nazwisko praktycznie. No i mamy też produkty fizyczne www.skleplogopedy.pl. Teraz będziemy rozszerzać gamę produktów fizycznych i je promować z Wami oczywiście. Wkrótce będzie kolejna pomoc do wspierania rozwoju mowy dzieci. I mamy jeszcze platformę subskrypcyjną www.bazaterapii.pl z materiałami elektronicznymi dla pedagogów, logopedów, rodziców, karty pracy, które ułatwiają im diagnozę i terapię.
Czyli pani Agnieszko, nie założyła pani tych wszystkich biznesów tylko po to, żebyśmy nagrali czy zrobili to nagranie, <laughs> dlatego że czasem są takie insynuacje naprawdę. Czasem ludzie potrafią sobie takie rzeczy wmawiać naprawdę.
Nie, można sobie spokojnie zobaczyć kilka lat wstecz, jeszcze przed moją pierwszą ciążą, można sobie poglądać na Instagramie, co robiłam, gdzie robiłam. Można pewnie odkopać jakieś, chociaż nie, bo nie zapisywałam tych relacji odnośnie innych firm właśnie, z których nie byłam zadowolona, ale pojawiały się i takie relacje.
Czyli robiła pani nawet relacje z firm, z których nie była pani zadowolona.
Tak, to znaczy takie krótkie typu dzisiaj pracuję nad reklamami i typu słabo, tak w skrócie.
Rozumiem, rozumiem.
<laughs> Więc tak w takim wielkim skrócie. W każdym razie można spokojnie zobaczyć w mediach społecznościowych. No i zapraszam do kontaktu, jeżeli macie z tej mojej branży jakieś pytania, albo wasz dwulatek nie mówi, a powinien, przypominam, powinien mówić.
To tym bardziej cieszy mnie, Pani Agnieszko, że w naszym przypadku to są innego rodzaju opinie.
<laughs>
Serdecznie Pani dziękuję. Jeszcze raz zapraszamy wszystkich widzów, szczególnie posiadających dwulatków, nie mówiących na Pani stronę i zapraszamy do kontaktu. A Pani serdecznie dziękuję za to, po pierwsze, że obdarzyli nas Państwo, Pani i Pani mąż zaufaniem oraz za to, że po prostu dzielą się Państwo tym, jak wygląda współpraca z nami, bo pomaga to po prostu innym firmom w tym, żeby wzbudzić też ich zaufanie do nas, że jeżeli skorzystają z naszej usługi, to będzie to dopiero początek współpracy, a nie koniec, tak jak w większości przypadków agencji to wygląda. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Podlinkujemy tutaj oczywiście Pani stronę w komentarzu, czy też w opisie. Serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.
Zapraszam i dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia.